Noworoczny popis artystów Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy to już tradycja. Na scenie swój kunszt muzyczny pokazują uczniowie, absolwenci i nauczyciele placówki. Żeby wysłuchać najpiękniejszych melodii, jak zawsze przybyły tłumy. Po raz kolejny wypełnionej po brzegi sali widowiskowej Domu Kultury MORS wszyscy czekali na rozpoczęcie tej muzycznej uczty.
Bardzo fajnie, że szkoła muzyczna się reklamuje. Syn właśnie gra też na saksofonie i z całą rodziną przyszliśmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj brać udział w koncercie i po prostu troszkę kultury zażyć w Dębicy.
Bo tu wnuczki mają występować i przez to my tu przyjechali.
My z muzyką jesteśmy związani wszyscy, dlatego z chęcią przychodzimy na koncert, z chęcią patrzymy na popisy młodzieży.
Występują dzieci, wnukowie, mężowie, żony, także myślę, że to też jest powód, dla którego tej publiczności jest tak dużo. Ale bez wątpienia poziom artystyczny jest tutaj także bardzo ważny i on na pewno jest zapewniony.
Przede wszystkim ekscytacja, radość, że po raz kolejny możemy razem muzykować. Wszyscy uczniowie szkoły muzycznej razem z nauczycielami. Cieszymy się po prostu, że cała Dębica jest z nami i chce przeżyć to wielkie muzyczne święto.
To mimo wszystko stres, ale ten motywujący stres, który powoduje, że my jako uczniowie, jako nauczyciele, jako cała społeczność Dębickiej Szkoły Muzycznej potrafi zjednoczyć się z całą Dębicą w jednym koncercie.
Oprócz finałowego Marsza Radetzkiego wszystkie pozostałe utwory to są świeżynki, czyli po prostu premiera na dębickiej estradzie. Będą również nowi goście, soliści z Krakowa, zmiany za pulpitem dyrygenckim, czyli po prostu show.
Pierwsze wejściówki, które rozdawaliśmy w ilości ponad 400, rozeszły się już 27 grudnia i później nie mieliśmy. Zdecydowałam się na zorganizowanie drugiego koncertu 2 lutego o godzinie 16 i w ciągu jednego dnia rozdaliśmy 600 wejściówek. Nie planujemy już kolejny, ten jest 16, ale już w głowie mamy repertuar na przyszły rok.
Z roku na rok, powiedziałbym, coraz więcej ludzi. Dziś pełna sala, 600 osób. To chyba jasno świadczy o tym, że Dębica spragniona jest tak wspaniałych występów muzycznych, bo muzyka, jak wiadomo, łagodzi obyczaje, to po pierwsze, a po drugie prowadzi do ubogacenia wnętrza.
Roku jest, co roku myślę, że będzie. Myślę, że szkoła muzyczna zawsze przygotowuje i zawsze będzie przygotowywać. Cieszę się bardzo, że mamy zdolną młodzież, mamy artystów, którzy potrafią zaśpiewać nam na początku nowego roku koncert noworoczny.
Podczas koncertu publiczność może zawsze liczyć na coś wesołego. O to stara się niezastąpiona prowadząca galę Renata Żabicka. Tym razem postanowiła poprawić remont sali widowiskowej MORSÓW. Do pracy wraz z muzykami zabrali się zaproszeni goście.
Myślą, że będą dzisiaj tylko grać. Przecież my nie tylko gramy, nie? Trzeba trochę posprzątać, trochę ogarnąć sprawę. Słuchajcie, dostaliście wejściówki? Zaproszenia? No, a płaciliście? A przeczytaliście sobie, co tam było drobnym druczkiem napisane?
No, że to trzeba odpracować, kochani. Tam panie będą stały przy wyjściu i się będziecie zapisywać. No można myć okna, czyścić wykładzinę, no takie różne rzeczy, nie? No, także bardzo prosimy do pomocy. Kochani, wiecie, co to jest remont? Matko, ja mam w domu drugi rok remont. Powiem wam, w szkole teraz czuję się jak w domu. Ten strój to jest autentyk, to jest w ogóle autentyk brudu, potu, kurzu, to jest wszystko po prostu. Wiecie, remont jest wtedy, kiedy się buty wyciera, jak się z domu wychodzi, nie? To wtedy jest remont. Generalnie powiem wam, że to jest huk, szum, w ogóle trzy światy. Chciałam wam powiedzieć, że kiedyś wchodzę do szkoły i słyszę: panie majster, bo Edek spadł z drabiny. A majster woła, niech leży, bo za chwilę fajrant. A innym razem słyszałam, jak majster woła: młody, a co ty tak od samego rana z tymi pustymi taczkami po szkole jeździsz tam i z powrotem, tam i z powrotem? On mówi: panie majster, bo tyle roboty, że jeszcze se nie zdążyłem załadować. O matko. Słuchajcie, bo my dzisiaj trochę musimy tutaj popracować, to nie ma tak, że taki lajcik, nie? Wprawdzie niedziela, no ale wiecie, no czasami mus to mus, nie? Chciałam wam powiedzieć, że najgorsze to nie jest ta robota, najgorsze to jest to podejmowanie decyzji. Wiecie, taki kolor czy taki wybrać, taki kabelek czy taki kabelek, to jest dramat. Słuchajcie, ja byłam świadkiem, jak nasza pani dyrektor rozmawiała z wykonawcą.
Podczas koncertu noworocznego zabrzmiały m.in. kolędy, pastorałki czy światowe przeboje filmowe w nietuzinkowych aranżacjach. Wystąpił chór, orkiestra smyczkowa, zespół instrumentów dętych i orkiestra symfoniczna, wszystkie prowadzone w Zespole Szkół Muzycznych w Dębicy. Na scenie dołączyli do nich zaproszeni soliści oraz zespół instrumentalny Bohema Trio. Na wydarzenie zaprosili Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, Stowarzyszenie na Rzecz Wspierania Młodych Talentów w Dębicy, przy współudziale finansowym Miasta Dębicy, Powiatu Dębickiego oraz Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy.